Słuchaj, czy to nie jest tak, że powinniśmy być przykładem? Co ty znowu wymyślasz? No wiesz, te dzieci oglądają nas na YouTubie. To niech zamkną oczy. Słuchaj, wkurzasz mnie już z tą swoją świetnością. Gdybyś wyglądał tak jak ja, to też by na ciebie leciały. To patrz, co na ciebie teraz poleci. Siema, zostań ze mną na praktykach fryzjerskich.
Poproszę o szybkie cięcie.
<laughs> Się robi, gwiazdeczko. Działaj szybko. Słuchaj, czy to nie jest tak, że powinniśmy być przykładem? Co ty znowu wymyślasz? No wiesz, te dzieci oglądają nas na YouTubie. To niech zamkną oczy. Ty, a ty się w ogóle zaciągasz? Nie widzisz dymu? Chyba z nosa. Uśmieszyłeś mnie przed całym YouTubem. No co ty, oni gorsze rzeczy widzieli. Takie? Słuchaj, Kwiatkowska widziała cię z papierochem.
Tatuś, ja nigdy w życiu.
Uff, dzięki Bogu. Ale alkoholu chyba też nie pijesz?
Możesz spać spokojnie.
Patty, wróciłem.
Super, robię steka.
Naprawdę? Przecież wiesz, jakie lubię.
Ciesz się, ciesz, bo to twój ostatni stek.
Ej, co mi jest?
I majątek mam w kieszeni.